System krążenia żyrafy jest jednym z najbardziej fascynujących przykładów ewolucyjnych adaptacji. Ponieważ żyrafy mają wyjątkowo długą szyję, ich serce musi pracować z ogromną siłą, aby dostarczyć krew do mózgu. Wzrost ciśnienia krwi w czasie picia może być niebezpieczny, ponieważ żyrafa musi pochylać się do przodu, by napić się wody. Aby zapobiec problemom z krążeniem, żyrafa posiada specjalne mechanizmy w swoim układzie krwionośnym, takie jak zawory w żyłach, które zapobiegają cofaniu się krwi w momencie, gdy zwierzę podnosi głowę. Dodatkowo żyrafa ma wyjątkowo duże serce, które jest odpowiedzialne za utrzymanie wysokiego ciśnienia, umożliwiającego przepompowywanie krwi na dużą odległość do mózgu. Koale spędzają do dwudziestu godzin dziennie w stanie odpoczynku, ponieważ ich dieta składa się głównie z liści eukaliptusa, które zawierają toksyny i są ubogie w wartości odżywcze. Z tego powodu koala musi spalić ogromne ilości energii na trawienie tych liści, co skutkuje ich dużym zapotrzebowaniem na sen. Ich aktywność ogranicza się głównie do nocnych i porannych godzin, kiedy wędrują, by jeść i przemieszczać się pomiędzy drzewami. Koala jest jednym z nielicznych zwierząt, które w tak dużym stopniu polegają na odpoczynku, co stanowi jeden z kluczowych aspektów ich przetrwania w dzikiej przyrodzie. Dzięki temu ich ciało ma czas na przetworzenie i zneutralizowanie substancji toksycznych zawartych w ich pokarmie. Oczy sowy są jednymi z najciekawszych adaptacji w królestwie zwierząt. Sowy mają stosunkowo duże oczy w porównaniu do rozmiaru głowy, co pozwala im uchwycić więcej światła i widzieć w warunkach słabego oświetlenia, jak w nocy. Ich oczy nie są kuliste, jak u ludzi, ale mają kształt walca, co zwiększa ich zdolność do uchwycenia większego obrazu. Jednak nie są w stanie poruszać oczami jak my. Zamiast tego mają niezwykłą zdolność obracania głowy o dwieście siedemdziesiąt stopni, co pozwala im skanować otoczenie. W Polsce i innych krajach o klimacie umiarkowanym żaby są aktywne przez ciepłe miesiące roku, kiedy to rozmnażają się w zbiornikach wodnych. Jednak gdy temperatura spada, żaby przechodzą w brumację, co pozwala im przetrwać trudne zimowe warunki. W przeciwieństwie do hibernacji, która występuje u niektórych ssaków, brumacja u płazów nie polega na całkowitym wstrzymaniu funkcji życiowych. Żaby mogą przetrwać pod wodą, w których zamarznięta powierzchnia wody działa jak izolator, chroniąc je przed całkowitym zamarznięciem. Brumacja nie oznacza, że żaba nie potrzebuje żadnego pokarmu, ale jej metabolizm jest tak spowolniony, że może przez długie tygodnie żyć bez jedzenia. Kameleony posiadają specjalne komórki pigmentowe zwane chromatoforami, które zawierają różne barwniki. Dzięki nim mogą zmieniać kolor skóry.
Choć zmiana koloru jest często mylona z reakcją na emocje, w rzeczywistości jest to mechanizm ochronny i termoregulacyjny. W zimniejsze dni kameleony mogą przyjąć ciemniejszy kolor, aby absorbować więcej ciepła, podczas gdy w cieplejsze dni mogą stać się jaśniejsze, aby uniknąć przegrzania. Zmiana koloru może także służyć komunikacji z innymi osobnikami, na przykład w trakcie rywalizacji o terytorium. Krokodyle są doskonałymi pływakami, którzy potrafią zanurzać się na dużą głębokość w poszukiwaniu pożywienia lub w celu ukrycia się przed drapieżnikami. Kamienie, które połykają, pomagają im zwiększyć ich ciężar, co umożliwia im głębsze zanurzenie się. Te kamienie są trzymane w żołądku przez krokodyla i mogą także wspomagać proces trawienia, pomagając w rozdrabnianiu twardych pokarmów, takich jak kości. Dodatkowo kamienie pomagają krokodylom utrzymać stabilność w wodzie i precyzyjnie kontrolować ich wyporność. Rosomaki to silne i niezależne zwierzęta, które zamieszkują głównie północne tereny, takie jak tundra czy lasy borealne. Choć w przyrodzie są znane z tego, że potrafią przetrwać w ekstremalnych warunkach, ich zdolności do poszukiwania pokarmu pod śniegiem są naprawdę imponujące. Rosomaki żywią się głównie mięsem, a ich dieta obejmuje zarówno małe ssaki, jak i padlinę. Długie i ostre pazury oraz silny węch sprawiają, że są w stanie znaleźć pożywienie nawet pod warstwą śniegu. Choć są niezwykle zdolne do przeżywania w trudnych warunkach, ich wykorzystanie w ratownictwie nie jest powszechnie stosowane. Bardziej popularne są psy ratownicze, które dzięki lepszym zdolnościom węchowym oraz dreszczowi szkoleniowemu są bardziej efektywne w akcjach ratunkowych. Pingwiny, zwłaszcza te z Antarktydy, są doskonałymi pływakami, ale w codziennym życiu muszą zmagać się z trudnymi warunkami na lądzie. Toboganing jest jedną z metod, którą wykorzystują do szybszego przemieszczania się po lodzie, co pozwala im zaoszczędzić energię, szczególnie w miejscach, gdzie lód jest śliski. Różne gatunki pingwinów mają różne strategie opieki nad potomstwem. U pingwinów cesarskich to samce wysiadują jaja, podczas gdy samice w tym czasie poszukują pożywienia w oceanie. To niezwykle trudne i wymagające zadanie, ponieważ samce muszą przetrwać przez wiele miesięcy na zimnym lądzie bez jedzenia. Pingwiny, mimo że potrafią pokonać duże odległości w poszukiwaniu pożywienia, są również narażone na zmiany klimatyczne i zmniejszenie dostępności ich naturalnego pożywienia. Steve Irwin był znanym obrońcą dzikiej przyrody, który poświęcił całe życie na edukację ludzi na temat zagrożonych gatunków. Zginął w wyniku niezwykłego i rzadkiego wypadku, ponieważ płaszczki, choć mogą mieć niebezpieczne kolce, zwykle nie atakują ludzi.
Płaszczki używają swoich ostrych ogonów do obrony przed drapieżnikami. Zdarzenie, które miało miejsce, nie jest typowe dla ich zachowań. Śmierć Irwina była szokiem dla świata i przypomnieniem o niebezpieczeństwach, które mogą czaić się w dzikiej przyrodzie, nawet w przypadku zwierząt, które na co dzień nie stanowią zagrożenia dla ludzi. Zęby psa są kluczowym elementem jego układu pokarmowego, pozwalającym na efektywne spożywanie i trawienie jedzenia. Posiadają cztery typy zębów: siekacze, kły, zęby przedtrzonowe i trzonowce, które odpowiadają za różne funkcje związane z jedzeniem, jak cięcie, szarpanie i miażdżenie. Zęby mleczne są zazwyczaj mniejsze i bardziej wrażliwe niż zęby stałe. W okresie wymiany zębów u psa mogą wystąpić problemy takie jak nadmierne ślinienie się lub bolesność, co może skłonić psa do gryzienia różnych przedmiotów. Z kolei zęby stałe, choć mocniejsze, wymagają odpowiedniej pielęgnacji, aby zapobiegać gromadzeniu się płytki nazębnej i chorobom jamy ustnej, co może prowadzić do bólu i trudności w jedzeniu. Dziękujemy za to, że pozostałeś aż do końca materiału. Prosimy o łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, w którym napiszecie, które ciekawostki już znaliście.